Proszę Państwa, bardzo serdecznie witam Państwa na konferencji prasowej, briefingu właściwie kandydatki do parlamentu w nadchodzących wyborach, kandydującej z listy Prawa i Sprawiedliwości z numerem siedemnastym Joanny Borowiak. Oddaję głos pani Joannie Borowiak.
Dzień dobry Państwu. Dziś dobiega końca kampania wyborcza i za Państwa pośrednictwem chciałam podziękować. Dziękuję wszystkim osobom, które przez ponad miesiąc wspierały mnie w mojej kampanii. Dziękuję Państwu dziennikarzom, przedstawicielom mediów. Dziękuję również moim konkurentom politycznym, którzy grali fair, nie prowadzili brudnej kampanii, pokazując tym samym, że zwyczajnie szanują demokrację. W szczególny sposób chcę podziękować za ogrom życzliwości, z jaką zetknęłam się podczas bezpośrednich spotkań z wyborcami. Dziękuję za wyrazy sympatii, za wiele ciepłych słów pod moim adresem. To bardzo budujące. Dziękuję Państwu za to. Szanowni Państwo, dobra zmiana jest możliwa. Na liście Prawa i Sprawiedliwości moje nazwisko widnieje pod pozycją siedemnastą. Jeżeli włocławianie będą chcieli mieć posłankę stąd, z naszego miasta, z Włocławka, to bardzo proszę o głos dwudziestego piątego października. Obiecuję, że nie zostanie on zmarnowany. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo proszę.
Właśnie, może pani radna by rozszerzyła wątek tej jakości kampanii. Docierały do nas sygnały o niszczeniu pani materiałów wyborczych. Zatem generalnie, jak ta kampania wyglądała, ale już nie w postaci laurki na koniec, ale rzeczywistej jej oceny tu we Włocławku.
Panie redaktorze, laurkę wystawiłam przed chwilką tym kandydatom, którzy nie uprawiali brudnej kampanii. Nie niszczyli banerów wyborczych, nie rozsyłali maili dziwnej treści do członków Prawa i Sprawiedliwości i członków Klubu Gazety Polskiej, bo od kilku dni takie e-maile były rozsyłane. Ja wszelkie nadużycia zgłosiłam na policję.
Konkurenci polityczni nie wytrzymują ciśnienia, jakie jest przed dwudziestym piątym października. No myślę, że dzisiaj cisza wyborcza od godziny dwudziestej czwartej. Mam nadzieję, że konkurenci polityczni będą w stanie spokojnie poczekać do wyników wyborów i w poniedziałek będziemy wiedzieli, jak sytuacja wygląda i jak, jaką reprezentację mamy w parlamencie.